Kubuś, ucieczka z auta. Jak tam nowa szkoła? Zapytał tata. A całkiem spoko, jest kilka sympatycznych koleżanek i spoko nauczyciele, odpowiedział Kuba. A koledzy? Tata spojrzał podejrzliwie. Koledzy. Kuba zastanowił się przez chwilę. Myślał, czy powiedzieć ojcu o niemiłej sytuacji w szkole. No koledzy, Kuba przeciągał, jakby nie wiedział, co powiedzieć. Kubuś, mów, co tam z tymi kolegami. Tata zauważył, że Kuba coś kręci. No, przyczepili się, bo nie miałem logo szkoły na klapie. Kuba postanowił powiedzieć prawdę. Logo szkoły? No tak, zapomnieliśmy o tym. Tata spojrzał na Kubę uważnie. Pokaż tu mi się, powiedział z uśmiechem. Uszy całe, mundurek nieporwany, oczy niepodbite. Wszystko okej, rozumiem? Zapytał ciągle patrząc uważnie na Kubę. Tak, okej, poradziłem sobie, tato. I proszę nie pytaj za dużo. Obiecuję, że jak będzie coś nie tak, dowiesz się o tym pierwszy. Tata wyraźnie uspokojony poklepał Kubę po ramieniu. Wiem, synu, wiem. Chodź na obiad, dzisiaj mamusia zrobiła twoje ulubione gołąbki. Kolejny dzień szkoły. Kuba w dużo lepszym nastroju, już z logo na klapie marynarki idzie wesoło rozmawiając z koleżankami Kasią i Matyldą i Karolem, kolegą, który znał Kubę już wcześniej, bo uczęszczał na zajęcia, które prowadził Kuby ojciec. Karol był bardzo otwartym chłopakiem. Nie miał problemów z nawiązywaniem znajomości, taki trochę szkolny gaduła, więc bardzo szybko po szkole rozniosła się wieść, kim jest Kuby ojciec. Dzieci z zaciekawieniem słuchali, jak Karol opowiadał o zajęciach, które prowadził. Efekt tego był taki, że już nikt nie chciał zaczepiać Kuby. A nawet chłopcy, którzy w pierwszy dzień dokuczali Kubie, teraz uśmiechali się do niego, szukając jakby relacji. Ale Kuba wolał się koncentrować na tych kolegach i koleżankach, którzy od początku byli dla niego mili. Kuba, wracając ze szkoły z koleżankami i kolegami, zwykle rozstawał się z nimi na skrzyżowaniu dróg, dość duży kawałek drogi od szkoły. Miał już 12 lat, więc mógł już wracać ze szkoły sam. Rodzice nie zawsze mieli czas przyjeżdżać po niego do szkoły, więc często wracał do domu na własnych nogach, czyli automobilem, jak tato żartował. Tym razem jednak było inaczej, bo kiedy Kuba znalazł się za ogrodzeniem szkoły, zauważył, że nie ma swojej torby na śniadanie. No i musiał po nią wrócić, więc pożegnał się z przyjaciółmi i powędrował z powrotem w stronę szkoły. Znalazł ją szybko i w nadziei, że dogoni przyjaciół, ruszył przez boisko biegiem. Pomyślał, że jak przeskoczy przez płot, to nawet może ich trochę wyprzedzi. Kiedy dobiegł do ogrodzenia, zauważył, że przy ulicy stoi jakieś auto z ciemnymi szybami, a przy nim kilku chłopców.
Dużo starszych od Kuby. Mieli być może po 16 lat, może trochę więcej, byli prawdopodobnie ze szkoły średniej. Wzięli coś od kierowcy i poszli szybkim krokiem w przeciwną stronę, mijając Kubę, który akurat przeskakiwał ogrodzenie. Kuba chciał spotkać przyjaciół, którzy właśnie w dość dużej odległości wyszli za zakrętu. Poczuł się trochę nieswojo, mijając ten samochód z ciemnymi szybami i troszkę instynktownie spojrzał w jego stronę. I to był błąd. Co się gapisz, młody? Usłyszał. Przyspieszył wtedy kroku, udając, że to nie do niego. Ale z auta wyskoczył duży facet i w dwóch krokach znalazł się przy Kubie, łapiąc go za ramię. Musimy chyba pogadać, młody, szorstko powiedział i pociągnął Kubę za sobą w stronę auta. Otworzył drzwi i przerażonego chłopca pchnął na tylne siedzenie samochodu. Kuba, strasznie wystraszony w pierwszej chwili, nie starał się nawet szarpać z dużym facetem. Wiedział, że nie ma to najmniejszego sensu. Że duży facet będzie na pewno od niego dużo silniejszy. Ale kiedy znalazł się w aucie na tylnym siedzeniu, od razu obudził się w nim instynkt przetrwania. Nieraz ćwiczył na zajęciach z ojcem ucieczkę z auta. Od razu przypomniał sobie, co musi zrobić. Wiedział, że tylne drzwi będą zablokowane blokadą rodzicielską i nie da się ich otworzyć od wewnątrz. Tata to wbijał dzieciom do głowy na wielu zajęciach, że jak już uciekać, to tylko przednie drzwi, do których jedyna droga prowadzi między przednimi fotelami, więc trzeba to zrobić bardzo szybko. Kuba jak wąż prześliznął się między przednimi fotelami. Dokładnie w chwili, kiedy ten duży facet rozglądał się, czy ktoś nie zobaczył całej akcji. Złapał za klamkę i z impetem otworzył drzwi, zatrzymując ich odbicie nogą, którą już miał na zewnątrz. Tata tłumaczył, że te na szeroko otwarte drzwi spowodują, że jeśli ktoś będzie na przykład nadjeżdżał z naprzeciwka, to instynktownie odbije kierownicą w przeciwną stronę i nie wjedzie w wybiegającego uciekiniera. Kuba wybiegł dokładnie wzdłuż samochodu, zostawiając za sobą na szeroko otwarte drzwi i wielkiego faceta zaskoczonego takim obrotem sprawy, który właśnie próbował wsiąść do auta. Zły i zdziwiony przeklinał pod nosem. Przez moment nawet nie miał ochotę pędzić za Kubą, ale pomyślał, że będzie to wyglądało bardzo źle, jak będzie ganiał jakiegoś małolata koło szkoły, z której już wychodzi coraz więcej dzieciaków. Wsiadł do auta i ruszył z piskiem opon. A Kuba, przestraszony nie na żarty, całą akcją dobiegł do swoich przyjaciół, którzy odprowadzili go do domu. Kuba wiedział, że sytuacja jest poważna, bo jakim prawem jakiś obcy miał w ogóle pomysł, żeby wrzucić go do swojego auta. Postanowił powiedzieć o wszystkim ojcu. Ciąg dalszy nastąpi.